No. Mareczek mi załatwił spoko wyjazd.
Ja muszę się Pepsi Coli napić, bo nie wyrobię.
Ale se jadę. Poprawia okulary.
Ale będą seksuje na tle tego auta.
Mówisz? Mogę zerknąć? <laughs> Jak ciebie nie widać, ty.
<laughs> No właśnie. What the shit.
To jedź przede mną. O kurwa, nie widziałem, co się dzieje.
What? Znowu się zablokowałem?
What the f***?
What is going on, man?
Ty. Bo ja teraz wszedłem w intymne spotkanie z moją naczepą.
Już idę.
<laughs> Mam admina, więc nie podskakuj. Poprawia okulary. <laughs>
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 Jak se sprzedam, to...
Da się sprzedać?
Da się sprzedać, tylko w sensie, nie wiem, jak ja sobie biorę to auto. O!
Był taki lag, że dostałem z takim petem. Ja nie wiedziałem, co się dzieje.
Bo jedną ręką odpisuję, drugą jadę.
Trzecią walę staremu. Fuck you.
Nie dogonisz mnie.
<laughs> Ah, fuck you.
Ty czemu tam napierdalasz?
Fuck you. Cześć. What the fuck? What the hell?
I bokiem.
Oh, what the fuck?
Wow.
Fajne radio. What?
Wow.
What the fuck? No właśnie. Nikt nie umie odpowiedzieć na to pytanie. Jestem w drzewie. Aktualnie. Totalny roof moment. Mikrofon mi spadł, czekaj.
A.
Uwaga, uwaga. Kierowca tira zasnął. Ja pierdolę. Tu na ciebie, kurwa. Że jakiś spis komentarz. Byłem tam. Trzecia sekunda w 349 milisekund.